A gdzie są wszyscy? Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem? To Hippa! Witaj, Hippo! A to jest pudełko? Dzień dobry, Hał Hał! Zosiu, Hippo, Hał Hałku, przyleciał też sterowiec. Są już wszyscy. Pobawimy się? To do dzieła.
Hipa, hipa, hej!
Popatrzcie na tę niebieską kulę. Kto chciałby zagrać w ukryte obrazki? Zosia jest chętna. Co przedstawia ukryty obrazek, który jest na kuli? Ja też nie mam pojęcia. Zgadniecie już, co to takiego? Myślę, że Hippa ma jakiś pomysł. Nie? No to trudno. Dalej, Zosiu. Co jest na tej kuli? Czy już wiecie, co to takiego? Tak, to kurczak. Dobrze ci poszło, Zosiu.
Hipa, hipa, hej!
Kto chciałby zagrać w brakujący element? Bardzo proszę, Hałhałku. Na obrazku jest kwiatek, ale brakuje jednego kawałka. Który element z trzech będzie pasował do obrazka?
Jajko? Może to jest brakujący element obrazka? Nie, jajko tu nie pasuje. Truskawka? Czy truskawka jest brakującym elementem? Nie, truskawka też nie pasuje. Aha, ten element pasuje. Ale ładny obrazek z kwiatkiem.
Hipa, hipa, hej!
Zagrajmy w Dopasuj 3. Zosia jest chętna? Wspaniale! Garnek. Patelnia. Garnek i patelnia. Obu używamy w kuchni. Musimy teraz znaleźć trzeci przedmiot używany w kuchni, żeby dopasować trzy. But? Nie, nie używamy buta w kuchni. Spróbuj jeszcze raz, Zosiu. A co powiecie na cymbałki? Oczywiście, że nie. Cymbałki wcale nie są przydatne w kuchni. To co to może być? Czajnik. Garnek, patelnia i czajnik. W czajniku gotujemy wodę w kuchni. Dopasowaliśmy trzy przedmioty, których używamy w kuchni. Super!
Hipa, hipa, hej!
Było super! Miło spędziłam czas. Czy wy też?
Czas się żegnać.
Hipa, hipa, hej!
Do widzenia, przyjaciele.